I punkt jedenasty. Interpelacje i zapytania radnych. Bardzo proszę, poprosimy o, o szybkość.
Tak zamierzam. Pani Przewodnicząca, Panie Starosto, Szanowni Zebrani. W związku z nadchodzącym czasem świątecznym, gdzie nadchodzą dni zadumy, refleksji, pojednań, nie zamierzam mącić umysłów naszych rzeczami, które mogą być odłożone do stycznia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękujemy. Pan Zbigniew Chabowski, proszę.
Do końca nie mogę obiecać tego, co Roman, ale mogę przynajmniej dzisiaj do końca roku. I przy okazji przekazać Wam wszystkim, którzy są na tej sali, życzenia wraz z prośbą, ponieważ Kazik przekazał odpowiedzi, natomiast prośba o uzupełnienie, ponieważ uzyskałem informacje odnośnie osób kierowanych na, na staże. Natomiast to tylko jest część informacji, prośba o uzupełnienie, ponieważ to pytanie wtedy było szersze. I tylko tyle. I jeszcze raz życzę wszystkim samych najlepszych rzeczy.